Dostojewski to więcej niż pisarz. Jest oknem na ludzką duszę, odkrywcą najciemniejszych i najjaśniejszych głębin istnienia. Myśląc o jego twórczości, stajemy twarzą w twarz z podstawowymi pytaniami. Jaki jest sens życia? Jak odnaleźć znaczenie w pozornie chaotycznym świecie? Dlaczego cierpienie wydaje się tak nierozerwalnie związane z ludzkim doświadczeniem? Dostojewski nie tylko zadawał te pytania, ale także oferował odpowiedzi, które do dziś rezonują w umysłach czytelników i myślicieli na całym świecie. Na jego kartach nie znajdziemy łatwego pocieszenia. Nie pisze, by bawić czy uspokajać, ale by wstrząsnąć. Jakby mówił, chcesz zrozumieć sens życia? W takim razie musisz być gotów zmierzyć się z własnym cieniem, zanurzyć się w mętne wody swojej duszy i stanąć w obliczu prawdy, niezależnie od tego, jak niewygodna by była. I to właśnie w tym zanurzeniu Dostojewski ukazuje swoją genialność. Rozumie, że istota życia nie polega na ucieczce przed cierpieniem, lecz na odnalezieniu w nim sensu. Dostojewski prowadził życie naznaczone bólem. Od utraty matki w młodości, przez więzienie i wyrok śmierci, ostatecznie zamieniony na katorgę na Syberii, po zmagania z epilepsją i trudności finansowe, wiedział, czym jest cierpienie. Jednak zamiast poddać się rozpaczy, przekształcił swój ból w źródło mądrości. Dla Dostojewskiego cierpienie jest drogą do prawdy. W Braciach Karamazow przedstawia ideę, że poprzez cierpienie możemy się oczyścić i zbliżyć do czegoś większego. Wierzył, że ból nie jest boską karą ani błędem istnienia, lecz szansą na duchowy i moralny rozwój. Pomyślmy o jednym z jego najbardziej emblematycznych bohaterów, Raskolnikowie z Zbrodni i kary. Młody student popełnia morderstwo, wierząc, że jest moralnie usprawiedliwiony. Jednak w miarę rozwoju fabuły zostaje pochłonięty przez poczucie winy i cierpienie. Ten proces, choć bolesny, prowadzi go do odkupienia. Dzięki cierpieniu odkrywa pokorę i potrzebę drugiego człowieka. Dostojewski pisał w czasach głębokich przemian społecznych, politycznych i kulturowych w Rosji. Był to dziewiętnasty wiek, okres, gdy stary świat się rozpadał, a nowe idee, zwłaszcza materializm i nihilizm, kwestionowały tradycyjne podstawy duchowości i moralności. Dostrzegł wcześniej niż wielu innych, że człowiek nowoczesny jest zagubiony, odłączony od siebie samego i od transcendencji. To spostrzeżenie jest wyraźne w naszych notatkach z podziemia, gdzie główny bohater, człowiek z podziemia, jest postacią cyniczną, zgorzkniałą, odrzucającą wszelki idealizm, a jednocześnie pochłoniętą pragnieniem sensu. Reprezentuje człowieka rozdartego, niezdolnego do pogodzenia swojego rozumu z emocjami, wolności z ograniczeniami.
Dostojewski rozumiał, że prawdziwy sens życia nie tkwi w łatwych odpowiedziach ani zamkniętych systemach ideologicznych, lecz w nieustannej walce o zintegrowanie naszych wewnętrznych sprzeczności. Dla niego sens nie jest punktem docelowym, lecz procesem, podróżą wymagającą odwagi, wrażliwości i wiary. Kolejnym centralnym tematem w twórczości Dostojewskiego jest wolność. Dla niego wolność jest zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem. W Braciach Karamazow tę ideę przedstawia w mistrzowski sposób w rozdziale Wielki Inkwizytor. W tym monologu odnajdujemy esencję tragizmu i złożoności ludzkiej kondycji. Inkwizytor oskarża Chrystusa o to, że dał ludziom dar, którego nie są w stanie unieść – wolność. Twierdzi, że w głębi duszy ludzie nie pragną wolności. Wolą bezpieczeństwo, wygodę i jasno określone zasady od niepewności i odpowiedzialności związanej z dokonywaniem wyborów. Dla Dostojewskiego jest to niewygodna prawda. Wolność jest ciężarem, ponieważ zmusza nas do konfrontacji z własnym sumieniem i do przyjęcia konsekwencji naszych działań. Ten dylemat leży w sercu ludzkiej natury, a Dostojewski bada go poprzez swoich najbardziej ikonicznych bohaterów. Niezależnie od tego, czy jest to Raskolnikow próbujący moralnie usprawiedliwić zbrodnię, Iwan Karamazow odrzucający Boga w imię logiki, czy też człowiek z podziemia, który buntuje się przeciwko wszystkiemu, łącznie z własnym szczęściem, autor pokazuje, że wolność jest mieczem obosiecznym. Może nas wznieść na wyżyny lub zniszczyć, wszystko zależy od tego, jak ją wykorzystamy. Ale jest w tym coś jeszcze głębszego. Dostojewski sugeruje, że prawdziwa wolność nie polega jedynie na robieniu tego, na co mamy ochotę, lecz na wybieraniu tego, co moralnie słuszne, nawet gdy stoi to w sprzeczności z naszymi impulsami czy doraźnymi interesami. Ta wizja wolności jako powołania do odpowiedzialności jest jednym z najgłębszych wkładów autora w ludzką myśl. Jeśli coś wyróżnia Dostojewskiego spośród jego współczesnych, to jest to jego wizja wiary. Żył w czasach, gdy nihilizm był w natarciu, zwłaszcza wśród młodych rosyjskich intelektualistów. Ruch ten odrzucał religię, tradycję i moralność na rzecz materialistycznej i racjonalistycznej wizji świata. Dostojewski widział jednak nihilizm nie jako rozwiązanie, lecz jako truciznę. W Biesach opisuje, jak nihilistyczne idee mogą zniszczyć ludzką duszę i doprowadzić do społecznego chaosu. Powieść ta jest ostrzeżeniem przed niebezpieczeństwami społeczeństwa, które porzuca duchowe wartości na rzecz pustych ideologii. Dostojewski wierzył, że bez poczucia wyższego celu człowiek gubi się, stając się ofiarą własnych destrukcyjnych namiętności.
Jednak autor wskazuje także drogę wyjścia. Dla Dostojewskiego wiara nie jako dogmat, lecz jako żywe i osobiste doświadczenie jest odpowiedzią na egzystencjalną pustkę. Nie jest to wiara łatwa ani naiwna, lecz taka, która rodzi się po konfrontacji z cierpieniem, zwątpieniem i rozpaczą. W Braciach Karamazow Alosza reprezentuje tę wiarę. Wiarę, która obejmuje złożoność życia, która akceptuje cierpienie jako część ludzkiej drogi, ale która nigdy nie porzuca nadziei. Alosza nie zamyka oczu na zło ani na cierpienie świata, ale mimo to wybiera wiarę w dobroć, miłość i coś większego niż on sam. Jaki zatem jest sens życia według Dostojewskiego? Nie daje nam jednej ostatecznej odpowiedzi. Zamiast tego zaprasza nas, byśmy szukali tego sensu w naszych własnych doświadczeniach. Dla niego sens życia nie jest czymś, co znajduje się na zewnątrz, lecz czymś, co budujemy w sobie poprzez nasze wybory, relacje i zdolność do miłości. Dostojewski uczy nas, że sens życia tkwi w walce, w poszukiwaniu odkupienia, w wysiłku, by stawać się lepszymi pomimo naszych słabości i ograniczeń. Jest w miłości, nie jako powierzchownym uczuciu, ale jako głębokim akcie połączenia i poświęcenia. Jest w wierze, nie jako pewności, lecz jako skoku w nieznane, akcie odwagi wobec przepaści. Przypomina nam, że życie jest przede wszystkim doświadczeniem głęboko ludzkim, pełnym sprzeczności, ale także nieskończonych możliwości. Dostojewski posiadał wyjątkową zdolność obnażania ludzkiej duszy, ukazując jej najsubtelniejsze niuanse i najgłębsze cienie. Jego postaci, dalekie od bycia jedynie fikcyjnymi kreacjami, stają się niemal uniwersalnymi przedstawicielami ludzkiej kondycji. Żyją, błądzą, kochają, cierpią i walczą. Dlatego odnajdujemy w nich odbicie nas samych. Weźmy na przykład Sonię Marmieładową z Zbrodni i kary. Sonia to młoda kobieta, zmuszona przez okoliczności do prostytucji, aby utrzymać swoją rodzinę. Pomimo życia naznaczonego bólem i upokorzeniem, zachowuje niezachwianą wiarę i autentyczne współczucie. Sonia stanowi kontrapunkt dla rozpaczy Raskolnikowa, dowodząc, że miłość i poświęcenie mogą rozświetlić nawet najciemniejsze chwile. Dostojewski nie idealizuje swoich postaci, ale też nie sprowadza ich do karykatur. Pokazuje, że ta sama osoba, zdolna do niezwykłej dobroci, może także popełniać straszliwe błędy. Ta głęboko humanistyczna wizja sprawia, że jego twórczość jest ponadczasowa. Dostrzega w nas mieszankę światła i cienia, siły i kruchości. Ten dualizm jest widoczny także w Idiocie, gdzie książę Myszkin, postać niemal idealizowana za swoją dobroć, zostaje nazwany idiotą właśnie z powodu swojej czystości. W świecie naznaczonym cynizmem i korupcją Myszkin jawi się jako anomalia, przypomnienie tego, czym mogłaby być ludzkość, ale czym rzadko bywa.
Jego dobroć, choć piękna, jest jednak często niezrozumiana lub wykorzystywana, co ukazuje tragedię niewinności w niedoskonałym świecie. Dla Dostojewskiego świadomość śmiertelności jest jednym z głównych motorów znaczenia życia. Uważał, że śmierć, daleka od bycia jedynie końcem, jest soczewką, przez którą możemy dostrzec życie wyraźniej. Ta idea przewija się w wielu jego dziełach, ale może najbardziej wyraźnie w wspomnieniach z domu umarłych, gdzie opisuje swoje doświadczenia w syberyjskim obozie pracy. Dostojewski pokazuje, że nawet w najbardziej brutalnych warunkach ludzie potrafią odnaleźć sposoby nawiązywania więzi, tworzenia sensu i zachowania swojej człowieczeństwa. Sugeruje, że to właśnie bliskość śmierci zmusza nas do refleksji nad tym, co naprawdę się liczy. Kiedy wszystko zostaje nam odebrane, co pozostaje? Ta refleksja jest obecna również w Zbrodni i karze, kiedy Raskolnikow pod koniec swojej drogi przez winę i pokutę uświadamia sobie, że życie, pomimo wszystkich swoich niedoskonałości, jest nieskończenie cenne. To moment epifanii, który jest możliwy tylko dzięki konfrontacji z możliwością całkowitego zniszczenia swojej duszy. Jeśli istnieje motyw przewodni twórczości Dostojewskiego, to jest nim miłość. Nie miłość romantyczna, idealizowana, ale miłość, która jest jednocześnie odkupieniem i wyzwaniem. Pokazuje, że prawdziwa miłość wymaga poświęcenia, odwagi i otwartości. W Braciach Karamazow miłość jest przedstawiona jako siła, która może pojednać największe ludzkie sprzeczności. Alosza z niezachwianą wiarą wierzy, że miłość jest jedyną możliwą odpowiedzią na cierpienie i zło świata. Iwan z drugiej strony zmaga się z ideą, że miłość może usprawiedliwiać istnienie tak okrutnego świata. Napięcie między wiarą w miłość a rzeczywistością ludzkiego cierpienia to jedna z najgłębszych kwestii poruszanych przez Dostojewskiego. Autor przypomina również, że miłość nie jest ucieczką od rzeczywistości, lecz sposobem na stawienie jej czoła. W Idiocie książę Myszkin kocha nie mimo ludzkich wad, ale właśnie z ich powodu. Dostrzega piękno w niedoskonałościach, wierząc, że miłość jest ostatecznie tym, co czyni nas naprawdę ludźmi. Dostojewski nie oferuje łatwych rozwiązań i może właśnie to czyni go tak aktualnym. Wzywa nas do spojrzenia w głąb siebie, do konfrontacji z naszymi wewnętrznymi sprzecznościami i do poszukiwania sensu pośród chaosu. Jego geniusz tkwi w zdolności łączenia tego, co indywidualne, z tym, co uniwersalne, tego, co chwilowe, z tym, co wieczne. Dostojewski pokazuje nam, że nawet w najbardziej rozpaczliwych sytuacjach jest miejsce na odkupienie, przemianę i miłość. Dziedzictwo Dostojewskiego to potężne przypomnienie, że choć życie naznaczone jest cierpieniem i niepewnością, wypełnione jest również pięknem, sensem i możliwościami.
I to właśnie w tej równowadze, między światłem a cieniem, między bólem a nadzieją, odnajdujemy prawdziwy sens życia. Jeśli dotarłeś aż tutaj, bardzo dziękuję za to, że towarzyszyłeś nam w tym głębokim zanurzeniu w genialność Dostojewskiego oraz w refleksję nad życiem, wolnością, miłością i cierpieniem. Jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zasubskrybować kanału, kliknąć dzwoneczka, aby nie przegapić żadnego wideo i zostawić lajka, to naprawdę bardzo pomaga w tworzeniu kolejnych treści. Napisz również w komentarzu, która z dzieł Dostojewskiego wywarło na tobie największe wrażenie albo która refleksja o życiu najbardziej cię poruszyła. Twoja aktywność jest niezwykle ważna i może wzbogacić dialog w naszej społeczności. Zanim się pożegnasz, koniecznie sprawdź filmy, które pojawiają się teraz na ekranie końcowym. Znajdziesz tam więcej głębokich analiz i refleksji na tematy filozoficzne, psychologiczne i literackie, które na pewno Cię zainspirują i skłonią do myślenia. Do zobaczenia w kolejnym wideo.